Czy możemy już? Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Szanowni Państwo, chaos informacyjny i wyrzucanie pieniędzy w błoto. Tak można opisać politykę naszego rządu, Ministerstwa Zdrowia w stosunku do szczepionek na COVID-19. I to się niestety nie zmienia. Kilka dni temu, czy nawet wczoraj, wiceminister Waldemar Kraska powiedział, że powinniśmy zacząć traktować koronawirusa jako wirusa, tak jak wirusa zwykłej grypy. To wydawało się, że jest to promyczek nadziei na powrót normalności, na normalne funkcjonowanie w naszym kraju. Ostatecznie grypa jest chorobą powszechną, z którą wszyscy żyjemy. Szczepi się na nią 4% polskiego społeczeństwa, a w tej chwili już dla większości Polaków szczepionki nie są opłacane z budżetu państwa, z kieszeni podatnika. Wydawałoby się, że przyjęcie tej samej strategii wobec koronawirusa, wobec szczepionek na COVID-19 byłoby bardzo rozsądnym ruchem i sytuacja rzeczywiście do tego dojrzała. Niestety okazało się, że już w momencie wypowiadania tych słów było wiadomo, że wiceminister Kraska rozjeżdża się z linią nie tylko swojej partii, ale nawet swojego własnego ministerstwa, bo raptem kilka dni wcześniej Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że sprowadza do Polski kolejne kilkanaście milionów szczepionek na COVID-19. Warto tu przypomnieć, że w magazynach w Polsce już w tej chwili zalega 25 milionów zamówionych niepotrzebnie szczepionek na COVID-19 i jak można się spodziewać, kiedy przypłynie te kolejne kilkanaście milionów szczepionek nowej generacji, to te 25 milionów pójdzie do utylizacji, powodując kilkumiliardowe straty w kieszeni, w budżecie państwa, czyli w kieszeni polskiego podatnika. Sądzę, sądzimy wszyscy, że w tej sytuacji opinia publiczna ma prawo oczekiwać od ministra Niedzielskiego podzielenia się wiedzą, na jakiej podstawie w ogóle podjęto taką decyzję, na jakiej podstawie minister Niedzielski uważa, że aż kilkanaście milionów Polaków będzie zainteresowanych tym, żeby w ogóle przyjąć kolejną dawkę szczepionki na COVID-19 i jakie będą koszty całej tej operacji. W związku z tym Występujemy dzisiaj z interpelacją do ministra zdrowia, w której to interpelacji pytamy, ile dokładnie dawek nowej szczepionki zostało zamówionych do Polski, jaki będzie dla budżetu państwa koszt tej operacji, koszt tych szczepionek i co się stanie, jeżeli Polacy nie wykorzystają wszystkich tych dawek. Czy w sytuacji, kiedy na przykład tylko połowa z tych kilkunastu milionów zostanie wykorzystana, to czy tym razem Ministerstwo Zdrowia zabezpieczyło sobie z producentami szczepionki możliwość zwrotu czy częściowego odstąpienia od umowy? Taką interpelację złożymy i będziemy oczekiwali odpowiedzi. A teraz proszę o zabranie głosu wiceprezesa partii Korwin Bartłomieja Pejo.
Szanowni Państwo, tak jak już mecenas Wawer wspomniał, mnóstwo pieniędzy zostało wydanych na zakup szczepionek do marca 2022 roku. To 200 milionów dawek. 200 milionów dawek zostało zakupionych, a więc liczono po 5 dawek na każdą z osób. Tymczasem trzecią dawkę przyjęło tylko 30% uprawnionych do tego osób. Wydano na ten cel do końca marca 2022 roku około 12 miliardów złotych. Jesteśmy zaniepokojeni. Złożyliśmy wniosek do prokuratury, aby konkretnie sprawdzono tą sprawę, czy nie doszło tutaj do przestępstwa, do nieprawidłowego rozporządzania finansami państwowymi. I będziemy te wydatki sprawdzać. Tak jak mecenas Wawer wspomniał, dzisiaj składamy interpelację w sprawie planowanych zakupów, bo obawiamy się, że sytuacja będzie bardzo podobna. W kieszeniach Polaków nie ma zbędnych pieniędzy. Te pieniądze, które są wydawane zbędnie na zapasy szczepionek, powinny wrócić do kieszeni Polek i Polaków. Dziękuję bardzo.
Jan Krysiak. Podsumujmy. Minister Adam, ja was jeszcze wyszczepię, Niedzielski, postanowił negocjować zwrot zakupionej części szczepionek, zakupionych szczepionek w nadmiarowej ilości. Jak do tej pory bez wyraźnego skutku. W związku z tym podjął decyzję o zakupie kilkunastu milionów dodatkowych dawek. Po drugie, szczepionki zakupione do tej pory okazały się bublem. Nie działają tak, jak powinny. Osoby zaszczepione również chorują, również leżą na oddziałach covidowych. Osoby zaszczepione również zarażają. W normalnej sytuacji należałoby te szczepionki zwrócić producentowi i to nie z powodu takiego, że kupiło ich się niefrasobliwie za dużo, tylko z powodu takiego, że ich działanie jest niezgodne z deklaracjami i wcale nie jest w 100% bezpieczne.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości jest oskarżany, i słusznie, o zmarnowanie kilkunastu miliardów złotych na zakup tak dużej liczby dawek szczepionek. W związku z tym zamierza ponownie zrobić to samo. Szanowni Państwo, no to jest recydywa. To jest recydywa i to w poczuciu totalnej bezkarności. Bo jeśli ktoś zmarnuje powierzone mu pieniądze, to będzie oszustem. Ale jeśli ktoś zmarnuje, sprzeniewierzy powierzone mu miliardy złotych, to będzie ministrem zdrowia. Gdyby rządowi autentycznie zależało na zdrowiu i życiu Polaków, zadbałby przede wszystkim o to, żeby te i inne szczepionki były dostępne w aptekach dla osób chętnych, zaraz obok sprawdzonych, znanych leków antywirusowych. Szczepionka na chorobę łudząco podobną do grypy powinna być rozprowadzana na takich zasadach jak szczepionka na grypę. Nie ma żadnego powodu, żeby jedni finansowali szczepionki innym, żeby pomagać w ten sposób osobom, które uległy medialnej panice strachu, albo które z różnych innych powodów mają takie życzenie, żeby sobie taki preparat przyjąć. Na koniec pytanie. Czy w końcu Polacy wybiorą sobie rząd, który rzeczywiście będzie dbał o ich zdrowie i życie, który będzie stał na straży ich majętności, a nie pielęgnował gigantyczne zyski tak zwanej Big Pharmy pod dyktando WHO? Dziękujemy. Czy mają Państwo pytania?
Dziękuję.